O, jesteśmy przygotowani właśnie takim startem.
Co?
Tysa nie wie, o co chodzi.
Jak kurwa.
Co się stało?
<laughs> Mamy tak.
No bo włączyłem sobie mody te do ligi, <laughs> jak z nim grałem.
No tak.
I mówię, kurwa, nie wiem, czy działają. We flash i flashnął, grał Jinx, <laughs> graliśmy w Nautilusa z Everfrostem. <laughs> Early nie skończyło się za dobrze.
I tak wyglądała jedna z gierek dzisiaj, ale no.
Dostał na pizdę kotwicy.
Gramy z Predator Kenchu na suporcie. I Senną pod kurwa Ghosta i Graspa na topie.
Co mam? O, Child Predator.
No to będzie pain, ale zobaczymy.
Oho!
Ja sobie widzowie odpaliłem nagrywanko.
A siema.
Będzie na YouTube'a. Siema. Ty, ej, ja ściągam spodnie? O kurwa.
Jak spodnie ściągasz?
No, brudne.
Pokaż. O kurde.
To jest stary strój Vayne, przecież nie widzisz? Nie same spodnie.
To jest wrzucany do tego, wyrzucany po siedzeniu w Tahm Kenchu przez godzinę.
A. Wychodzi nago.
Tak.
Patrz, jakiego mam skina.
A to jest ta tradycyjna, to za 100 RP.
Nie? To jest japońska.
No to tak, 100 RP skinek.
Tradycyjną grałam ostatnio. A jaka ona Anivia? O kurde.
Papercraft czy jakaś inna?
Prehistoryk.
Dobra.
A chuj, wytędy.
<laughs> A!
A chuj, to jest Orn na suporcie.
A.
Wait a minute.
No wiem.
No tak.
Wait a minute.
Top lane battle.
<laughs> Chłop specjalnie nie gra topa, tylko żeby...
Czy on mnie nazwał kurwa brzydkim?
<laughs>
Czy on powiedział ugly? Ja ci kurwo dam ugly. O kurwa, dobra, jednak nie.
Dajmy chociaż level 2 dobić, co?
Nie. No rozumiem brzydki. Jakbym wiedział, że to jest Jorn, to bym wziął tego jebanego pieniążka. O, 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 o.
O, o. O, przepuszowali. Level 2 szybszy, set jump.
No.
No, nie wiem. Smutne życie musi mieć ten... Ginem.
<laughs>
<laughs> No, no cofka.
Are you having fun?
Jest.
Rzuć mnie granata.
Ale...
Rzuć ten granata, no. No rzuć ten granata tym dżinem, no. Chuj.
<laughs> Nie no.
<laughs> Nie rzuć.
Dwa wave'y do tyłu.
Co, będzie musiał pikać.
No, set jump. Co?
Nie mów sam do siebie, bo to kurwa.
Cześć. Co?
Nie udawaj mnie.
Co?
<laughs> Co?
Nie wiem, słyszę głosy kurwa w głowie po odpaleniu nagrywania, naprawdę.
<laughs> Co jest?
No.
Dobra.
Nie wiem, boli mnie to, że masz też 8 CS-y.
Pojebało go.
<laughs> Tak.
A dżungler jeszcze tu nie zdechł.
<laughs> Bardzo możliwe.
Co za war? Czy to war?
Który?
Który? Totem. Chyba wyłączyłem to gówno. Good luck. Aj.
Ue. No i tak. No, nie wiem. Postać mi sama podeszła. A, bo mam jakieś dziwne zacinki w ogóle. Też fany.
Haha, dostał tu reczota.
<laughs> No nie wiem, on robi wszystko, żeby autoska we mnie wtakować. Ale nie wiem w ogóle, czemu miałem takiego laga dziwnego. Jakby nie szedłem do przodu, ale postać mi poszła do przodu. I straciłem 500 HP po przyjściu na linię.
Tak, na pewno. Nie przez to, że się... Nie przez to, że się tam wpierdoliłeś.
No, na pewno nie przez to.
Samo się podeszło.
Tak. No ale nie podchodź do mnie z tym nade'em. A przeżyję. Jeszcze będę miał asysta? Oczywiście, że będę miał. Elegancko.
O Jezu.
Nawet dwie. Mamma mia. Nie chcę attack speeda.
Na midzie był.
Nie, ogółem to giga błąd popełniłem, że nie wziąłem sobie tej tarczy do rana. Bo Gomer ma tyle farmy co ja. <laughs> Ja pierdolę, let me die. Ty, ale...
Kurwa, no co atakujesz?
No, co to było? Co ty robisz?
Stanąłem w miejscu i żaba... Tasty minion.
Tak. <laughs> Ta samo się kliknęło, no tak.
O Jezu, ale flaki mi zaczynają boleć.
Toute ma vie pour ça. Mais je ne m'attendais pas à ce qu'un type déprimé invoque une armée d'ombre.
Zajebał klona. O kurwa.
O, tepa ma. Kurde, najgorzej.
O.
Abdul na topie.
Co się... Jak to jeszcze przede mną przeleci?
Nie wiem, to jest przykre.
Dobra. Przykre to jest to. W sensie... <laughs> Ja to zwarta.
O Jezu. No dobra, nice.
Pierdolę.
This game is... <laughs>
Disgusting.
O ja pierdolę moje flaki.
God. Nie.
No tak. Chyba ze stresu.
Na którym ty na rano masz ten tydzień?
Co?
Na rano masz ten tydzień do roboty?
Tak, no przecież.
Dobra, no przecież, no przecież.
No przecież tylko przychodzę po drugiej. Naprawdę, podeszedłszy. Let me consume that pink.
Mm.
Już wczoraj nie siedziałem z wami.
Wczoraj, wczoraj, wczoraj. Co było wczoraj? Ty...
Poniedziałek.
Poniedziałek, kurwa.
A. Dobra, nie rycz.
Dzień tygodnia. Jezu, wczoraj był poniedziałek.
<laughs> No jeszcze masz cały tydzień pracy przed sobą.
Kurwa.
Nie ma ptaka.
No wiem, Senna się chyba dobrze bawi na tym topie, co?
No nie wiem.
Ile ona ma stack? O. Pagomer, w poprzednich grach narzekałeś, że ten.
Patrz, co ci niosę!
It's for me?
Let me do it for you.
Aha.
Co?
Byłem tak bardzo użyteczny przy tym double. <laughs>
Jakby to jest rola supporta.
Ta.
Mainowałem kiedyś AD carry.
I skończyłeś na topie.
Oj.
Doświadczysz dobrego supporta wtedy, kiedy po 3 grach będziesz miał wrażenie, że kurwa ty nic nie robisz na tym botlane jako AD carry, tylko bijesz przeciwników.
No nie.
No, to jest prawda.
Naprawdę.
Nie wiem, co namiot rozłożył.
Ech.
Kiedyś grałem z takim chłopkiem.
Dobra, dobra już. No, teraz grasz.
Ale to... <laughs> Nie, jeszcze inny. On grał Threshem i Lulu na zmianę. Ale no Threshem takim kozakiem, panie.
Gram z mainem Yuumi.
<laughs>
Ech. Woman.
Woman, Yuumi. Jakby wszystko się zgadza.
The most painful part was słuchanie, jak tłumaczę, że Yuumi naprawdę nie jest łatwym <laughs> czempionem.
Donne-moi un carreau et une cible, c'est tout ce que je demande.
Co za Guardians. Guardianet.
No, Dobra, on też powinien być martwy.
O,
Albo i nie.
o kurwa. Ty bo... Ale mi gra na nerwie. Chciałem... Aha, nieważne, co chciałem.
Wiem, widziałem, co chciałeś.
Tylko...
Ta i on wtedy W powinien tylko kliknąć.
Let me introduce myself.
<laughs>
O. No. Daj mi wy... Ja pierdolę, więcej tego tu. Ja po niego wracam.
A.
<laughs>
<laughs> Dobra. Oj.
O kurwa. I can do nothing and you know it. At least.
O, oho. Idę, idę.
Tokio też ładnie działa. Fajna interakcja, nie wiem, czy widziałeś.
Nie, nie zwróciłem uwagi.
No bo całkowicie się... Nie w sensie
Ała. Dobra, dobra, dobra.
Zrobiło się Q, ale nie było go całkowicie.
Dobra.
Idź stąd. Idź, kurwa, spierdalaj. No właśnie o to
A nie wiem
A.
chodziło.
właśnie.
Dobra. Dobra.
Yes. Mapa awareness, yes.
A ja się bałam.
Wardy brak.
Co jedno, kurwa?
Klinkę moment.
<laughs>
Choose one. <laughs>
Alternator <laughs> wardy.
Jest jak jest.
No ty kurwa tu robisz? Co sobie wyobrażasz, pierdolony kurczaku? Zaraz cię urożnuję.
O Jezu. I'm laughing so hard.
Ama Kirio, bitch.
Ona bije.
No, ja też.
On też. <laughs>
No chyba nie.
Oho.
Jak to mnie co? Co?
Co? No złapał cię za ogon.
Aha, fajnie to ma zasięg.
Suma. I po kanonie.
Helikopter, helikopter. No nie trafiłem.
Parakopter, parakopter.
Nie myślałem, że tak się da. Piece of candy. I co z tym czerwonym Kane'em?
Postawię pinka i wyszy.
Bo jakoś go nie widzę, chyba wyblakł.
O. Czekaj,
Wyblakł czerwony Kane.
dobra.
Dobra.
Kolejnego pinka postawię.
Kurwa, nie trafiłem. Tak. Parakopter, parakopter. No kurwa, no nie chowaj się za minionami, bo... <laughs> No.
Hmm.
<laughs> Kurwa, zmienił zdanie!
Ej, Anivia, Anivia, chodzi.
Czekaj, jeszcze jeden kill. Nie wiem, zmienił zdanie w środku walki i chuj. Dobra, uciekaj. Good like you can.
Nie.
A, zobaczysz sobie na powtórce.
Miałem botlane experience, kurwa.
<sighs>
Czemu Queen jest w ogóle na bocie?
No bo gra Queen, no zobacz, co się na topie dzieje.
Co wyjebane ma?
No, o, jak sobie Herolda postawił. Ale Anivia postawiła tak ścianę, że nie mogłem się ruszyć. Byłem...
No ona umie.
Znaczy to nie kwestia umiejętności, tylko po prostu ta gra jest jeszcze spaghetti napisana.
Nie no, ale styl, no jak umie, no to umie, nie?
Ale nie powinno być interakcji, gdzie stoisz w ścianie i się ruszyć nie możesz.
Could you stop being, kurwa, udawany?
<laughs>
To zmienia ci się całkowicie, kurwa, ton. <laughs> Fałszywa, kurwo, już się youtuberem stał. <laughs>
Proste. O, Queen na mizie.
No.
No, chodź po tureta.
Moja wina, żeby cię... Oj.
Już, Alpransen.
Dobra, he dead.
<laughs> Zwrócił. Chciał jeszcze Warda ze sobą zabrać. <laughs> Co strzelić, kurwa.
Oj.
O chuj!
Znowu?
I regret nothing.
O!
Where my flash? Czaku jest.
Anivi nie ma.
O, asysty dostałem. <laughs> Czemu za nim nie dostałem? Za Ornem już dostałem.
Ej, bez kitu, przecież Anivia uderzyłeś... Znaczy Anivia, tak. No tak. No w sumie Anivia też może.
Tak.
No uderzyłeś się szybciej przecież. No, Liga Legend.
Stock d'armes en fait. Votre équipe a détruit une tourelle.
I spy with my little eye someone who will be soon dead.
No, Jezu.
Kejna masz Nysa na midzie, uważaj.
No nie widzę.
O Boże.
Nie wiem, denerwuje mnie ta Anivia.
Czy ty go liznąłeś za 400, czy...
Nie.
<laughs> Aha.
Na bota idzie Queen.
No to teraz w sumie zapraszamy.
Albo nie, zostało.
Tak? <laughs> Na pewno?
<laughs> Jest.
Jakby miał Predatory, to by dostał za 500, ale... No, malo.
No, sobie wezmę tego towera jeszcze koniec.
Bez Ignite'a.
A ja idę zabić Crane'a. Tego z grze o zombie. Wracaj tu. No, on tak może?
<laughs> It can do that.
Aha! Bo ja go nie zjadłem. On mnie zulcił.
<laughs> Pikachu face.
I się kurwa zdziwiłem, że wyszedł w drugą stronę niż napierdalałem, nie? <laughs> That's funny. Nie no, byłem pewny, że go zjadłem. Ale był szybszy. Dobry gracz, dobry gracz. Jak nasza Senna. <laughs> Jak nasza Vayne na backline, która daje autoska każdemu po jednym.
Co wy tam robicie?
<laughs> Raz tego i raz tego.
Ty, G2008? What we have done? Nie. Nie mam flasha. Ja się ty kurwa Jhinem zdziwisz zaraz. Lababodun.
To lubi Don?
Coś takiego było.
Dobra, ale przynajmniej Anivia dedek.
Dobra, asysta.
No, dajcie, no bijcie ją.
No przecież zabili go.
Help. Lababadon. Predator!
O Jezu.
O,
Aha.
Idę.
niestety tyle było za skakanie.
Ja mam mało życia. Weźcie te małpy.
Cette arbalète est plus lourde. Ou alors c'est le poids de mes
Ping, ping.
No, już się zaczął Aram, widzę.
Pierwszy raz nam idzie?
Drugi.
J'ai l'habitude. Les alliés, par
Wow, Bobour ma 10 wizji, nawet ja mam więcej.
No słuchaj, to nie jest jakiś wyczyn.
Nice.
Nessa ma 2 kile, nawet ja mam więcej.
Nice. No i tam dalej nie ma.
Silence, wench.
Okej.
Dawaj ją, dawaj ją.
A, biegnę.
Biegnij, biegnij.
Okay. Dostaniesz kombo na pizdę.
Teraz nie biegnij, teraz nie biegnij.
Ja pierdolę, jaki clown. Tu, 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 tu. <laughs>
No teraz to mnie zasłoń.
No a co robię?
I don't feel like it.
Uciekaj.
No ucieknę, a co robię?
O.
Nie wiem.
O kurwa, milion.
Mój tower to dead.
Pies.
Mogliby dać FF, to wiesz, nie musiałbym się kompromitować jeszcze, co?
A Boże. Dobra, możemy się poddać już.
Dlaczego?
Let me live. I pay.
Aha.
Ale łatwo. <laughs> Kurwa, zjebałem. <laughs>
Oni bounty mają?
Tak. Oj.
Jaki kurwa bounty? Co?
No.
Gramy takie gówno, że te bounty <laughs> dla nich łatwe jest troszkę.
Dobra, tam niech ucieka.
No. Nie no, mamy dwóch ADC.
Tu jest ward Bobour.
Nie. Ile w ogóle ta staków ma Senna? 50. No, tak sobie.
Ona mogła złożyć Krakena chyba, czy nie?
I don't think so. Jak ona chyba będzie pod Rage Blade'a grała.
Mimo.
To ma staki na czym nie widzę staków.
A nie. No Senna, no tym pasywa.
Co? Ja mam ulta jeszcze.
A, o, jakby to tak spowalnia giga ten ult jej. I to mnie boli.
No kurwa mać, wszystko.
Nie no, zgoniłem. <laughs> Mogę nie biec.
Ty już dostałeś raz tym Kane'em, znowu dostaniesz, kurwa.
Straciliśmy smoka.
A ta Queen to co?
Zaraz dostanie też Liza.
Ta Queen to w ogóle nie wiem, odklejona.
Wracaj tu.
I tworzyła jeszcze Klingę burzy na drugi.
Tak?
Kringę burzy, no.
Kringę burzy.
Kringa burzy.
Nie, dawaj go, on skoczy na. O kurde. <laughs> Ja nic, no.
Dawaj tego Orna. No dobra, smoka, smoka.
Gdybyście jeszcze kurwa tak dobrze grali, jak doradzacie, no.
No pewnie, że tak.
No co chcesz ode mnie? A nie wiem masz.
Nie wiem, chłopu co wyszła jedna gierka i od razu.
No.
Ego top.
Już. It always have been. Ornas zajebał głową w ścianę. O,
No, tankuj to. Ale.
I cyk Eternalsy.
Był tu Kane, był tu. Ale musiał zobaczyć tego. Oraklule. Orakule. Mirakule. Jestem samym. <laughs> Kurwa, mogę dać emotkę?
Idę tam. A, daj sobie radę.
O.
No dałam, ale no.
Jakim kosztem?
O Jezu!
Always have been. Hello, I have a beer.
Jezu.
<laughs>
Anivia tam będzie szła.
Ja pójdę. No tak, ciekawe.
Dobra, GG.
Aha.
O, WPI.
Nice.
No i Essa. Nie wiem.
Mogli wygrać tę grę, graliśmy takie gówno. <laughs>
Prawda.